Chciałaś, żeby cię dostrzegł, ale on nie potrafił zobaczyć, co kryje się poza jego własną wolą. Przybyłaś w całości, może z lękiem, ale z nadzieją, z dłońmi pełnymi obecności, z sekretną wiarą, taką, którą ukrywamy nawet przed samymi sobą, że tym razem będzie inaczej. Trzymałaś świat w sercu i mimo to wciąż schylałaś się, żeby nikogo nie zranić. Nie prosiłaś o wiele. Właściwie prawie wcale nie prosiłaś, bo nauczyłaś się od najmłodszych lat, że zbyt wiele próśb przeraża, że pokazywanie słabości oddala. I wtedy się uśmiechałaś, nawet zmęczona, nawet milcząca, nawet gdy serce ściskało się w milczeniu, za każdym razem, gdy zapominał zapytać, czy dobrze się czujesz. On chciał, żebyś była tam, cała, silna, pożądana, gotowa, wsparcie, schronienie, ramiona, ciało, zrozumienie, przebaczenie, ale nie dostrzegał, że ty także odczuwałaś zimno. Nie widział, że ten blask w twoim oku to już nagromadzone zmęczenie, że wszystko w porządku zaczęło smakować jak rezygnacja, że twoja obecność stawała się obowiązkiem, a nie wyborem. Teraz to dostrzegasz, prawda? Sposób, w jaki zostawiałaś części siebie po drodze, tylko po to, by nie stracić tego, co pozostało z niego. Jakby kochanie zbytnio sprawiło, że przestałaś kochać siebie, bo kiedy mówił zostań, ty zostawałaś. Nawet gdy twoja dusza wołała wyjdź, akceptowałaś. Kiedy tym, czego pragnęłaś, było być akceptowaną, dawałaś, nawet nie otrzymując w zamian. I wszystko to powoli cię łamało. Wolno. Dostrzegłaś znaki? Czy tylko poczułaś brak? Bo przychodzi moment, kiedy brak krzyczy głośniej niż obecność, kiedy dotyk boli bardziej niż cisza. I zaczęłaś czuć się obco we własnym życiu. Byłaś tam, ale nie byłaś. Stałaś, ale w środku się posuwałaś. Jeśli to się z tobą już zdarzyło, napisz, musiałam to usłyszeć. Bo jest coś, czego nikt ci nie powiedział. Nie każdy ból pochodzi z uderzenia. Niektóre wynikają z zaniedbania. A on był niedbały wobec ciebie. Próbowałaś za dwóch. Próbowałaś uśmiechać się za dwóch. Kochasz za dwóch. Wierzysz za dwóch. Ale związek nigdy nie przetrwa, gdy tylko jedna osoba dźwiga całą strukturę. Czy zdajesz sobie z tego sprawę teraz? Że mu podobała się idea ciebie, to, co reprezentowałaś, twoje wsparcie, twoja siła, twoje milczenie, twoje oddanie, ale nigdy nie chciał poznać kobiety kryjącej się za siłą. Nigdy nie chciał zmierzyć się z twoimi ciemnymi dniami, z twoim rzeczywistym zmęczeniem, z twoimi potrzebami, z twoim bólem.
Bo jego pragnienie zawsze było ważniejsze od troski. Chciał, żebyś była żywa, ale nie potrafił zadbać o twoją duszę. Chciał, żebyś była obecna, ale nie dostrzegał, kiedy twoja obecność była tylko walką o przetrwanie. Czy kiedykolwiek czułaś to wyczerpanie? Próbując utrzymać miłość, która cię nie wspiera? Ta niepokojąca myśl, która zaczyna się w żołądku, wznosi się w klatce piersiowej i zaciska gardło. Ale to wszystko połykasz. Udajesz. Śpisz przytulona do własnej samotności, nawet leżąc obok kogoś. Ten rodzaj nieobecności jest okrutny. Powoli cię łamie. Najpierw tracisz uśmiech, potem blask, potem chęć, potem grunt pod nogami. Aż pewnego dnia zauważasz się w lustrze i nie rozpoznajesz już siebie, bo próbując kochać kogoś całego, złamałaś się. Mówiąc zbyt wiele tak, oddaliłaś się od siebie. A potem to, co najbardziej boli, zaczynasz się obwiniać, zaczynasz się pytać, zaczynasz się umniejszać. Czy przesadzam? Czy oczekuję za dużo? Czy problem leży we mnie? Nie, to nie ty. To brak równowagi. To nadmiar oddania bez odwzajemnienia. To nałóg prób naprawy czegoś, co nie chce być uzdrowione. To złudzenie, że jeśli pokochasz wystarczająco, on to dostrzeże, ale on nie zauważył. I ty też nie, bo w głębi duszy również próbowałaś się udowodnić. Jakby będąc wystarczająco idealną, on w końcu dostrzegłby twój wartość. Ale zwróć na to uwagę. Nie musisz się łamać, żeby ktoś cię kochał. Jeśli musisz przestać być sobą, żeby wpasować się w kogoś, ten ktoś nigdy cię nie zasłużył. Czy kiedykolwiek to przeszedłeś? Opowiedz mi o tym w komentarzach. Aż nadszedł dzień, w którym nawet jego milczenie stało się nie do zniesienia. Nieobecność przestała być bólem i stała się skrytą złością. Zdałeś sobie sprawę, że on się nie zmieni, że to nie był etap, to był wybór, że to nie była rozproszenie, to było ego. Zdałeś sobie sprawę, że problemem nigdy nie była brak miłości, to był brak obecności, brak zaangażowania, brak głębi. I w końcu to do ciebie dotarło, nie od razu, ale w kawałkach. Już nie mogłeś udawać, ani trzymać tego, co codziennie się rozpadało. Bo prawda? Zbyt długo stałeś na nogach, ale twoje ciało się zmęczyło. Zmęczyło się byciem silnym, byciem podstawą, byciem tą, która rozwiązuje, tą, która ustępuje, tą, która wraca. Zmęczyło się akceptowaniem okruchów i nazywaniem ich troską, uśmiechaniem się, by nie wywoływać konfliktu, zasypianiem w płaczu i budzeniem się w ukryciu.
Zdałeś sobie sprawę, że zbyt troskliwy stosunek do kogoś, kto o ciebie nie dba, cię rani. Że kochanie kogoś, kto powoli cię krzywdzi, to jak samobójstwo wewnętrzne. I w tym momencie to już nie chodziło o niego. Chodziło o ciebie, o tę część ciebie, która krzyczy, która błaga, by ją usłyszano, która tylko chce wrócić do domu, nawet jeśli tym domem jesteś ty sama. A powrót do siebie nie jest łatwy. To samotne, to powolne, to nowy początek bez scenariusza, ale to jedyna droga, bo zbieranie kawałków męczy. I przychodzi czas, kiedy wszystko w tobie mówi dość. Nie chciałeś zemsty, nie chciałeś, żeby on cierpiał, tylko chciałeś, żeby on zauważył. Zauważył, co stracił, co zranił, co zignorował, czego nie potrafił docenić. Ale on nigdy nie zauważył, a ty w końcu zrozumiałaś, że nie musisz już czekać, że prawdziwa miłość nie wymaga od ciebie, byś się łamała, żeby być akceptowaną, że troska jest wcześniejsza od pragnienia i że kobieta, którą jesteś, zasługuje na to, by być kochaną w całości. Co robić, gdy miłość własna umiera w milczeniu? Nie zauważasz tego od razu. Miłość własna nie spada z góry jak stłuczone szkło. Ona gaśnie w milczeniu, jak wypalona świeca. Znika w szczegółach. Bio nie obchodzi mnie to. Wiom później się tym zajmę. Nie, nie mam czasu dla siebie. Aż pewnego dnia patrzysz w lustro i dostrzegasz. Już nie rozpoznajesz osoby, która patrzy na ciebie z powrotem. Kobieta, którą byłaś kiedyś. Ta, która marzyła z pasją, która szła lekko, która śmiała się oczami, zniknęła. Ona się schowała, a właściwie została wypchnięta do środka, zdeptana, zamilknięta. I to wszystko zaczęło się, gdy pozwoliłaś, by miłość, którą dawałaś jemu, znaczyła więcej niż miłość, którą miałaś dla siebie. Czy zdajesz sobie z tego sprawę teraz? Miłość własna nie umiera od krzyków. Ona umiera w zaprzeczeniu twoim pragnieniom, w powtarzającym się porzuceniu, w braku głosu. Przestajesz się stroić, przestajesz o siebie dbać, przestajesz marzyć, przestajesz tworzyć, przestajesz siebie stawiać na pierwszym miejscu, bo ktoś obok ciebie kocha cię tylko wtedy, gdy jesteś dostępna. Nigdy, gdy jesteś w pełni sobą. I ty zaakceptowałaś to. Położyłaś swoją miłość na tacy, a on użył jej, jakby była jednorazowa. Czy słyszałaś tę frazę wcześniej? Napisz: tak, słyszałam. I jest jeszcze więcej. Nie upadłaś dlatego, że byłaś słaba. Upadłaś, próbując być zbyt silna przez zbyt długi czas. Chciałaś udźwignąć świat, ale nikt nie podtrzymywał ciebie. A kiedy to się dzieje, miłość własna umiera od środka na zewnątrz. Bez rozgłosu, bez hałasu, po prostu z bólem, w milczeniu. I wciąż próbujesz udawać, że wszystko jest w porządku, ale nie jest. Dusza się upomina, ciało krzyczy.
Oczy tracą blask. Aż pewnego dnia to, co krzyczy w tobie, jest głośniejsze niż jakiekolwiek usprawiedliwienie, które sobie wmawiałaś. I wtedy zaczyna się odrodzenie. Nie to piękne z mediów społecznościowych, ale to brudne, samotne, bez oklasków, zrobione w ciemności. Uczysz się podnosić samodzielnie. Nawet gdy jeszcze drżysz, nawet gdy się boisz, nawet z ranami. Bo w tym dokładnie momencie zdajesz sobie sprawę, albo się ratujesz, albo nikt nie przyjdzie. Początek powrotu. Powrót do siebie nie jest magiczny, jest wisceralny. Jest jak na nowo otwarcie rany, która nigdy dobrze się nie zagoiła, by naprawdę się oczyścić. Będziesz musiała zmierzyć się ze wszystkimi nie, które powiedziałaś. Będziesz musiała przestać usprawiedliwiać to, czego usprawiedliwiać się nie da. Musisz przestać czekać na okruchy, jakby były miłością. Tak, będziesz za nim tęsknić, będziesz miała nawroty, będziesz marzyć, płakać, wspominać. Ale potem przyjdzie pustka. A pustka to nie kara. Pustka to przestrzeń, w której nowe zaczyna się rodzić. Zaczniesz słyszeć siebie, ubierać się dla siebie, znowu patrzeć na siebie, słuchać siebie z czułością, troszczyć się o siebie, tak jak troszczyłaś się o innych. I wtedy, powoli, twoje imię znowu zacznie mieć ciężar w twoim wnętrzu. Przestajesz być tylko tą, która kocha, i wracasz do bycia kobietą, która kocha siebie. Dzień, w którym to się dzieje, to dzień, w którym cykl zostaje przerwany. Nie wracasz więcej, bo zrozumiałaś. Zrozumiałaś, że miłość nie boli, że troska nie jest ciężarem, że odpowiednia obecność nigdy nie wymaga, byś się dzieliła, a ten, kto nie potrafił cię zatrzymać, nie był gotowy, by cię zasłużyć. Podziel się tym z kimś, kto potrzebuje o tym pomyśleć. Może wciąż jesteś w trakcie procesu. Może wciąż nosisz resztki tego w swoim ciele. Może w kilka dni dalej będziesz myśleć, że to ty się pomyliłaś za bardzo. Ale posłuchaj mnie. Nie zostałaś złamana, ponieważ kochałaś. Zostałaś złamana, ponieważ zgasiłaś siebie, by utrzymać kogoś przy życiu. A teraz nadszedł czas, by na nowo rozpalić własny płomień. Zacznij od małych nie. Od małych, uszanowanych chwil ciszy. Od rytuału ubierania się dla siebie, jedzenia z uwagą, patrzenia na siebie z lekkością. Zacznij powoli, ale zacznij, bo kobieta, która znów zaczyna dostrzegać swoją wartość, nigdy więcej nie będzie pasować do powierzchownej miłości, która ją zraniła. Nie musisz się tłumaczyć. Nie musisz nikomu uzasadniać swojego bólu. Nie musisz czekać, aż on zrozumie. Nie zrozumie. I nie ma to już znaczenia. To, co teraz się liczy, to to, że wybrałaś siebie. A to, moja droga, to najpotężniejsza rzecz, jaką ktoś może zrobić. Dokończ to zdanie w komentarzach. Bycie kobietą w Polsce to nie wiedziałaś, kiedy ustąpiłaś, kiedy milczałaś, kiedy pozwoliłaś, by to przeszło.
Chciałaś tylko utrzymać. Chciałaś tylko poczuć, że jesteś kochana z powrotem. Chciałaś trzymać to, co nazywałaś miłością, nawet jeśli już nie było tam miłości. Nie wiedziałaś, ale porzucałaś siebie. Za każdym razem, gdy ignorowałaś swój instynkt. Za każdym razem, gdy czułaś, że to nie jest właściwe miejsce, ale zostałaś. Za każdym razem, gdy tłumiłaś ból, aby utrzymać innych w komfortowej sytuacji. Zostawiałaś za sobą kawałki siebie, jak ktoś, kto pozbywa się ciężkich walizek, by móc kontynuować podróż. Ale to nie była podróż. To była iluzja. A kiedy się zorientowałaś, już za dużo siebie zostawiłaś po drodze. I teraz najtrudniejsze nie jest to, by go zostawić. To odkrycie siebie na nowo, nie wiedząc, od czego zacząć. Zadajesz sobie pytania. Jak mogłam pozwolić, aby to się stało? Jak mogłam tak bardzo siebie zdradzić? Jak wytrzymałam tak długo? Dlaczego milczałam? Odpowiedź jest trudna, ale też wyzwalająca. Nie miałaś innego sposobu, by kochać. Po prostu odzwierciedlałaś głód emocjonalny, który nauczono cię akceptować. Zdradziłaś siebie, bo uwierzyłaś, że tego potrzebujesz, by być kochaną. I tu zaczyna się przebaczenie. Nie to racjonalne przebaczenie, które mówi: dobrze, rozumiem, życie toczy się dalej. Ale to głębokie przebaczenie, które patrzy prosto w twoje oczy i mówi: rozumiem cię, wiem, dlaczego to zrobiłaś. I choć bolało, nie porzucę cię więcej. To jest przebaczenie, które leczy. I zaczyna się od jednego wolnego kroku. Akceptacji. Akceptacji, że popełniłaś błąd. Akceptacji, że czekałaś za długo. Akceptacji, że kłamałaś samą siebie. Akceptacji, że zromantyzowałaś brak szacunku. Ale przede wszystkim akceptacji, że pomimo tego wszystkiego nadal jesteś godna miłości, szacunku i nowego początku. Tak, wciąż jesteś. Bo teraz to zrozumiałaś. A kiedy kobieta zdaje sobie sprawę, zrywa z bólem, który ją ślepił. Zrozumiałaś, że mało siebie kochałaś. Ale to nie definiuje, kim jesteś. Zrozumiałaś, że zdradziłaś siebie. Ale to nie czyni cię nieodkupioną. Zrozumiałaś, że milczałaś. Ale to nie oznacza, że nie masz głosu. Po prostu starałaś się przeżyć na miarę swoich umiejętności. A teraz, w końcu, możesz wybrać inny sposób życia. Możesz powiedzieć: przebaczam sobie, że zostałam, gdy moje ciało błagało, by odejść. A przebaczam sobie, że milczałam w imię miłości, która nigdy mnie nie słyszała. Przebaczam sobie, że dałam wszystko komuś, kto oddał mi pustkę. Przebaczam sobie, bo zrobiłam to, co mogłam, z tym, co wiedziałam. Czy to ma dla ciebie sens na tym etapie? Napisz tak poniżej. Nie musisz się nikomu mścić. Musisz tylko wrócić. Przebaczenie nie dotyczy drugiej osoby.
Nie polega też na udawaniu, że nie bolało. Chodzi o uwolnienie się od cyklu. Nie musisz już tego przeżywać na nowo. Nie musisz już szukać wyjaśnień. Nie musisz próbować zmieniać przeszłości. To, czego potrzebujesz teraz, to odbudowanie zaufania do samej siebie. Zacznij tak, śpiąc bez ciężaru, wybierając przyjaźnie, które cię słuchają, mówiąc nie bez poczucia winy, patrząc na siebie z czułością, chroniąc się jak chcesz chronić tych, których kochasz, świętując małe wybory miłości do samej siebie. I przede wszystkim pamiętaj każdego dnia, że kobieta, która przetrwała, wciąż żyje i ona chce rozkwitnąć. Z czasem zauważysz, że nie musisz już usprawiedliwiać swojego bólu. Był realny, był odczuwany, ale teraz to blizna, a nie otwarta rana. I zauważysz również, że przebaczenie sobie to najwyższy akt miłości, bo kiedy przebaczasz sobie, uwalniasz się, a gdy się uwolnisz, nikt już nie ma mocy, by cię znowu złamać. Skomentuj serce, jeśli jesteś z nami w tej podróży. Mówisz, że przezwyciężyłaś. Mówisz, że nie chcesz wracać. Mówisz, że już sobie przebaczyłaś. Ale gdy ktoś próbuje się zbliżyć, twoje ciało się blokuje. Gdy ktoś patrzy na ciebie z prawdziwą czułością, kurczysz się. Gdy ktoś oferuje to, o czym zawsze marzyłaś, nie ufasz. Bo teraz miłość wydaje się zagrożeniem. Spędziłaś tyle czasu będąc zranioną, że czułość stała się alarmem, obecność stała się ciężarem, a przywiązanie stało się pułapką. Chronisz się, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Wznosisz mury, nawet gdy chciałabyś mosty. Robisz żarty, aby ukryć dyskomfort. Udajesz, że nie potrzebujesz nikogo, tylko po to, by nie ryzykować potrzebowania. Ale w głębi serca chcesz. Chcesz być widziana. Chcesz być kochana. Chcesz być wybierana, tylko że boisz się, że znów się zgubisz. Boisz się zbytnio ustąpić. Wpaść w tę samą pułapkę. Dać się oszukać uśmiechom, które kryją nieobecności. Więc sabotujesz samą siebie. Udajesz brak zainteresowania, wycinając sprawy w zarodku. Mówisz, że jesteś zajęta, że nie chcesz niczego poważnego, ale to wszystko nie jest prawdą. Po prostu nie chcesz powtórzyć bólu. Po prostu nie chcesz odczuwać porzucenia. Po prostu nie chcesz zdradzić siebie jeszcze raz. I to wszystko jest zrozumiałe, głęboko zrozumiałe, bo nie jest łatwo znowu zaufać, kiedy ostatnie kocham cię prawie cię zniszczyło, kiedy trauma wciąż zajmuje miejsce w sercu. Spędziłaś za dużo czasu trenując serce, by przetrwało. Teraz musisz nauczyć je znowu żyć, a to zajmuje czas. Wymaga obecności, wymaga szacunku dla własnego rytmu. To nie chodzi o akceptowanie każdego. To nie jest o bieganiu w ramiona pierwszej lepszej osoby. To nie chodzi o danie nowej szansy za wszelką cenę. Chodzi o naukę rozpoznawania tego, co jest zdrowe.
Bo wcześniej myliłaś intensywność z miłością, potrzebę z połączeniem, kontrolę z troską, obecność z pasją. A teraz musisz być bardziej łagodna dla własnych oczu, bo prawdziwa miłość nie krzyczy, nie wymaga, nie narusza prywatności, nie naciska. Ona się buduje, się ją pielęgnuje, się ją podtrzymuje. Ona ujawnia się powoli. I tak zasługujesz na to. Nawet po tym, jak zraniłaś się, nawet po tym, jak zostałeś porzucona, nawet po tym, jak zostawiłaś siebie na boku. Zresztą to właśnie dlatego zasługujesz. Nie musisz być gotowa, by być kochana. Może ktoś już stara się cię kochać, może nawet tego nie zauważasz. Może czekasz na zbyt dużą oznakę, ignorując małe gesty, które mówią: widzę cię, szanuję cię, zostanę nawet gdy się zatrzymasz. Nie musisz być uzdrowiona, by pozwolić sobie czuć. Musisz być tylko świadoma. Świadoma, że tym razem nie opuścisz siebie w tym procesie. Że tym razem powiesz nie, kiedy poczujesz dyskomfort. Będziesz mówić, gdy zaboli. Wycofasz się, gdy nie będzie wzajemności. Będziesz priorytetował swoją wewnętrzną równowagę, nie aprobatę innych. To jest różnica. Możesz znów kochać. Możesz spróbować ponownie. Możesz się znów otworzyć. Ale teraz z inną perspektywą. Teraz. Wiedz, że właściwa miłość nie wymaga od ciebie zatracenia siebie. Wiesz, że ten, kto naprawdę cię kocha, czeka, troszczy się, słucha, szanuje czas twojej duszy. Czy przeszedłeś przez to? Opowiedz mi w komentarzach. Tak, krwawiłeś. Tak, upadłeś. Tak, się zagubiłeś. Ale to nie czyni cię niezdolnym do miłości. Tym bardziej do bycia kochanym. Nie pozwól, by rana stała się twoją tożsamością. Nie pozwól, by ból określał twoje granice. Możesz być głęboki i mimo to lekki. Możesz być intensywny i mimo to wolny. Możesz mieć blizny i mimo to być całością. Bo bycie prawdziwie kochanym nie polega na perfekcji. To kwestia prawdy. A twoja krzyczy, żeby wyjść, nie musisz się już więcej ukrywać. Nie musisz nosić tarcz, które nikt nie prosił cię, żebyś nosił. Możesz, tak, być kochanym taką, jaką jesteś, taką, jaką stałaś się po bólu, taką, jaką się odnalazłaś. A ten, kto cię teraz pokocha, nie będzie musiał, żebyś znów stała się tym, kim byłaś. Będzie cię kochał dokładnie za to, czym się stałaś.